Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj tradycyjnie o tej porze idę sobie z pieskiem do lasu bukowego. Będzie dwie minutki jak zwykle. Idę z mojej pustelni drogą do bramy. Piesek drepcze za mną, trzyma w pysku kijek. Jak to w piosence było u mnie, że Batman, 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 każdy kijek ci przyniesie. Zapraszam do oglądania tej piosenki, słuchania też, bo jest. We wcześniejszych nagraniach otwieram bramę. Mam pieska, Batman. Piesek idzie. Zamykam bramę. Bramę zamknąłem. Chodź, Batman, chodź. Mam kijka. Piesek skacze do kijka. W powietrzu mu daję kijka i piesek skacze. Fajnie sobie tak. Wkroczyłem w ogólną zieloność. Idę drogą od bramy do, do lasu bukowego do drogi. Piesek skacze do kijka. Ma zajęcie. Ta. Ptaszki dzisiaj ćwierkają sobie cudownie. Ta. Wieje taki zimny wietrzyk fajny. Jestem na drodze do lasu bukowego. Tak. Pewnie już o wakacjach myślicie. Wiadomo. Taka pora. Kończy się weekend, jest niedziela i odliczanko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Papatki, cześć, koniec, koniec, koniec.